Obmyty łzami. Pewnego wieczoru Jezus wybrał się na kolację do domu ważnego przywódcy. Ważny przywódca zaprosił swoich ważnych znajomych. Wszyscy zasiadali właśnie do stołu, kiedy do pokoju weszła pewna kobieta. Nie była zaproszona, ale wszyscy wiedzieli, kim jest. Co ona sobie myśli? Szeptali goście. Jak śmie! Ta kobieta była grzesznicą. Łamała różne zasady i robiła bardzo złe rzeczy. Kobieta podeszła prosto do Jezusa. W rękach niosła drogocenne perfumy. W tamtych czasach nie przechowywano perfum w szklanych flakonikach, tylko w dzbanach wykonanych z kamieni ozdobnych, na przykład z alabastru. Naczynia te nie miały wieczka, pokrywki ani niczego w tym rodzaju. Jeśli ktoś chciał dostać się do perfum, musiał rozbić dzban. A wtedy oczywiście nie można było odłożyć sobie trochę zawartości na później. Trzeba było zużyć wszystko na raz. Ludzie używali perfum bardzo rzadko, ponieważ były zbyt cenne. Po prostu stawiali dzbany z perfumami na półce i tylko na nie patrzyli. Widzisz zatem, że perfumy były dla tej kobiety najcenniejszą rzeczą na świecie. Były jej skarbem. Kobieta uklękła przed Jezusem jak przed królem. Wzięła stopy Jezusa w swoje ręce i zaczęła płakać. Łzami obmyła mu stopy, ucałowała je i osuszyła swoimi długimi, ciemnymi włosami. A potem zrobiła coś dziwnego. Rozbiła dzban i wylała perfumy na stopy Jezusa. Goście unieśli brwi ze zdziwienia. Co za marnotrawstwo! Wylać takie drogie perfumy na czyjeś nogi? Po całym pokoju rozniósł się słodki zapach lilii. Jezus spojrzał na kobietę z uśmiechem. To, co zrobiła, było naprawdę wyjątkowe. Tak jak wiele, wiele lat wcześniej Samuel namaścił Dawida na prawdziwego króla, tak teraz ta kobieta namaściła Jezusa nie olejkiem, tylko własnymi łzami. Ważni przywódcy zaczęli się złościć. Uważali, że Jezus nie powinien być taki miły dla tej kobiety. Ona jest grzesznicą, mruczeli pod nosem. To my jesteśmy dobrzy. I rzeczywiście wyglądali na dobrych, ale tylko z zewnątrz. Przestrzegali wprawdzie wszystkich zasad, ale Jezus zajrzał w głąb ich serc i zobaczył tam, że nie kochają ani Boga, ani innych ludzi. Uciekali od Boga i wydawało im się, że nie potrzebują Jego pomocy. Myśleli, że są w porządku, bo przestrzegają zasad. Jednak grzech sprawił, że ich serca przestały działać jak należy. Stały się zimne i twarde jak kamień. Ta kobieta wie, że jest grzesznicą, powiedział im Jezus. Wie, że nigdy nie będzie wystarczająco dobrym człowiekiem. Wie, że potrzebuje mojej pomocy, dlatego właśnie tak bardzo mnie kocha. Patrzycie na nią z pogardą, bo nie szanujecie Boga. Ona jest grzeszna na zewnątrz, ale wy jesteście grzeszni w środku. Ważni przywódcy aż zatrzęśli się z oburzenia. Jezus odwrócił się do kobiety i uśmiechnął się.
Twoje grzechy są odpuszczone, powiedział. Zaufałaś mi i Bóg cię uratował. Co ten Jezus sobie myśli? Zasyczeli oburzeni ważni przywódcy. Tylko Bóg może odpuszczać grzechy. Nie wierzyli, że Jezus jest Synem Bożym. Im bardziej Jezus kochał zwykłych ludzi i im więcej im pomagał, tym bardziej nienawidzili go ważni przywódcy. Obawiali się, że ludzie pójdą za Jezusem, a nie za nimi. Byli zazdrośni i rozgniewani. Gniewali się tak mocno, że byli nawet gotowi zabić Jezusa.